To coś ci pokażę tylko jeszcze. To jest wyciągnięte z papierów Majchrowskiego. Dodatkowo poinformował S B, o tym pisze ustnie, że na początku czerwca i
Dobrze, koniec dygresji. Wojtku, wróćmy do przesłuchania w prokuraturze w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku.
to się ono niewiele wniosło, bo ja się nie odzywałem kompletnie. Klok zadał mi tam z...
Czy adwokat był już wtedy przy przesłuchaniu z tobą?
Nie, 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 nie.
Czyli tylko on był z twoim ojcem?
On nie, ty, on mnie wyprowadził z moim ojcem, znaczy do mojego ojca, który był z adwokatem, ale tylko mi się pozwolił z nim przywitać Wiktor Sadowicz.
Czy ten adwokat ci, czy adwokat ci udziel, czy nie udzielał ci żadnych rad?
Nic, on się nie odzywał nic. Nic kompletnie, wiedział, że wiem, no więc spokojna głowa. Także tutaj była, tylko chodziło o pokazanie, podtrzymanie mnie na duchu, że ojciec wie, że do rodziców też to była ważna informacja, że wszystko okej. No i potem za parę minut, dosłownie to trwało może trzy minuty góra, odprowadził mnie z powrotem i odbyło się już w obecności Falkowskiego moje przesłuchanie, na które nie odpowiedziałem nic, nawet jak się nazywa.
Czyli Falkowski się przysłuchiwał, czy
Przysłuchiwał się, siedział koło mnie, się przysłuchiwał. Celi, gdzie jak się później okazało, był facet, który był oskarżony wtedy o nakładanie do morderstwa tam swoich, yy, paś, tych swoich przybranych rodziców na, yy, na Woli Justowskiej. Taka bardzo głośna sprawa, była to ostatni chyba wykonany wyrok śmierci na nim był na, na, na tym.
To jest dosyć często, że wstawiano politycznych do cel z K S-ami.
No chodziło o to tak, z K S-ami to było, rzeczywiście to było też, też tak.
Tak. No, Michał Garapich też siedział z K S-em. Tak, no, więc.
No więc jak mówię, wracam na Łokietka, no bo wróciłem do domu, do dziecka, do dziewczyny. Ale gdzie się ruszę, tam za mną ci chodzą i aresztują. Yy, oni złożyli wtedy, że nie powinna mnie ta amnestia obejmować, chcieli wyciągnąć.
Czyli jednym słowem starasz się nie utrzymywać kontaktu z nikim ważnym.
Nie dało się.
Nie dało się, dobrze.
Nie dało się, po prostu się nie dało.
A powiedz mi, no kto w międzyczasie, jak ciebie nie było, redagował Hutnika?
Cały czas ta yy, Hernandezka.
Tak?
Czy Marysia.
Dobrze. Ja powiedz mi, rok, lata, teraz skoncentrujmy się na okresie tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt piąty osiemdziesiąt siedem. To jest jeszcze przed wyjazdem Marii de Hernandez-Paluch i twojego brata do Francji.
Tak.
Kiedy oni wyjechali dokładnie?
Marycha wyjechała chyba w osiemdziesiątym, na początku osiemdziesiątego piątego roku, a Jacek chyba na początku osiemdziesiątego szóstego albo pod koniec, chyba na początku osiemdziesiątego szóstego, parę miesięcy.
I wtedy, co się wtedy dzieje? Raz z bez dekretu, które było dzieckiem chyba Marii de Hernandez-Paluch.
Tak, ale było to robione u nas. Myśmy wydawali nie tylko to, bo przez nasze ręce przechodziło kilka tytułów. Myśmy wydawali również ten Głos Hutniczy, wydawaliśmy Bez dekretu, wydawaliśmy Hutniczą Solidarność, Solidarność Hutników takie wychodziło dla Maćka Macha, wychodziło również yy, Obserwator Wojenny.
Dla Maćka Macha, tak?
Czy jesteś w stanie wymienić jakieś tytuły książek z Biblioteki Obserwatora Wojennego?
O, tego myśmy, w każdym razie myśmy wydali około trzydziestu tytułów i to był okres najbardziej płodny. Rzeczywiście od momentu, kiedy ja się włączyłem już pod koniec osiemdziesiątego czwartego roku, zamieszkałem u Baśki, wtedy bardzo regularnie wychodził Hutnik, zaczęliśmy drukować również książki, bardzo intensywna była współpraca wtedy z tymi ośrodkami zachodnimi.
Ja wiem, współprac- drukowaliście głównie wtedy na Sicie, tak?
Głównie na Sicie, tam na Azorach myśmy drukowali. Głównie na Sicie, potem...
Czy istniały jeszcze jakieś inne drukarnie?
No potem znowu mieliśmy offset.
A powiedz mi, Leszek Jaranowski kiedy zaczął drukować Hutnik?
osiemdziesiąty chyba siódmy rok był. Chyba po tej naszej wpadce w osiemdziesiątym siódmym roku w czerwcu. On się potem włączył i to też przez kogoś on był, chyba polecony był przez Tomk, przez Krystynę Ryczaj. Ona z nim tam jakiś kontakt miała i on zaczął.
Dobrze, a wyjaśnij mi, jakie były przyczyny, że T K R H wycofało się ze współpracy z Hutnikiem i zaczęło wydawać własną gazetę?
Nigdy T K R H nie miał żadnej współpracy z Hutnikiem, myśmy tylko zamieszczali tylko i wyłącznie ich informacje.
Ale przestaliście zamieszczać te informacje i oni zaczęli wydawać własną.
Znaczy wiesz co? Nie, oni to była ich decyzja, ponieważ różne rzeczy tam chcieli przez Hutnika przeprowadzać. Ja konsekwentnie uważałem, że to jest pismo niezależne i, i takie zostało do samego końca.
To znaczy nie godziłeś się na zamieszczanie wszystkich informacji, tak?
Znaczy wiesz, uważałem, że mamy własną politykę i to nie jest biuletyn informacyjny, bo oni produkowali tych rzeczy strasznej ilości. No, no, w takim domku jednorazie.
Dobrze, i to był, w jakim miesiącu nastąpiła wpadka w początek czerwca, ale równocześnie w tym samym czasie, godzinie następuje wpadka na Azorach.
Początek czerwca. W tym samym godzinie. Na Azorach.
Yy, pojawia się ktoś, który mówi, yy, pojawia się tam Gruba osobiście, tak?
Tak jest.
I mówi, a kuku?
A Kuku Generale to była sławetna sprawa, bo przy poprzedniej wpadce jakiejś tam, która była, Jurek Surdykowski napisał artykuł, a Kuku Generale jesteśmy.
I to było przy wpadce, bo jak podejrzewam, w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym.
Czwartym, tak jest.
Wtedy przy Dolnych Młynów.
Przy Dolnych Młynach.
Młynów. I to Akuku czekało trzy lata.
No trzy lata.
Trzy lata na to, że
On powołał specjalną ekipę. W osiemdziesiątym piątym roku Gruba powołał specjalną ekipę, która się nazywa W I R. To byli najlepsi wywiadowcy wzięci z czterech tych wydziałów, czyli wywiadu, kontrwywiadu i tak dalej, kleru. I oni dostali sprzęt bardzo dobry, samochody, et cetera, et cetera, na zlikwidowanie Hutnika. On robi odprawy zresztą co jakiś czas, nie wiem, codziennie czy na ten. Pierwsze pytanie było, co jest chyba z tym Hutnikiem.
tak go Akuku zabolało.
Tak go potwornie zablał, no bo on puścili tą informację w dzienniku telewizyjnym jako jeden z głównych newsów, likwidacja i tak dalej, i tak dalej. A tu wyszło zawiezione, chyba wtedy kucharz wydrukował kilkaset egzemplarzy, które zostały zawiezione na ulicę Mogilską i tam gdzieś Rozrzucone czy włożone do kosza na śmieci. W każdym razie, w każdym razie na Mogilską trafiło to bardzo szybko. On dostał szału z tego powodu. I tu jak przyjechał na Azory wtedy w czerwcu, przyjechał sam osobiście, pamiętam, ja spałem wtedy, bo już chyba nie mieszkałem na Azorach na stałe. Gdzieś mieszkałem gdzie indziej. Ja przyszedłem tam rano, na, nie, spałem tam i o godzinie szóstej rano mama Baśki Ziętarskiej wychodziła zawsze przed szóstą na nabożeństwo to poranne do kościoła. Otwierałem drzwi tam za pięć szósta za ileś, patrzę za drzwiami zamachnięty z młotem, który zresztą tam został na takim piętnastokilowym, stoi ubek, który chciał rozpieprzyć drzwi, po prostu, żeby wejść do nas. Pyta pan, po co tutaj ci, jak wystarczyło zapukać. No i wtedy oni wskoczyli tam dość dużą grupą ludzi. Otoczony był cały kwartał. Przyjechali dużym starem wtedy, tam ich było no, z dwudziestu co najmniej. Także mysz by się nie prześlizgnęła, żeby się dało uciec. I no i zrobili, ja się szybciutko ubrałem, pościeliłem łóżko, schowałem, bo to w wersalce było i siadłem na nim. A ubeki mnie odłączyli, mówiąc, widzisz pan, panie Marchewczyk, pana mogę w każdej chwili z panem zrobić, co pan chce. A może by pan z nami chciał porozmawiać? I wtedy był ten, o tym, bo się już dogadujemy, okrągły stół, wtedy był jeszcze dwa albo trzy razy wezwany.
Kto z tobą rozmawiał wtedy?
Ja nie rozmawiałem z nimi kompletnie, nie Falkowski, tylko był, yy, był drugi taki, był um, Ubek Hryniewicz.
Ale kto cię wzywał? Hryniewicz, to był, to była afisza.
Hryniewicz, tak. Buch, to był, on był wtedy od ostatni raport na mnie robił w osiemdziesiątym dziewiątym roku, trzydziestego pierwszego grudnia. Jeszcze na mnie donosił wtedy. Skurwel miał chyba, no jeden z naj, on był w tym żelazie. Miał przecież, no garnitury miał dla Maniego, zegarki miał takie, że złote szczerze, jakieś sygnety, to widać, bo skąd był dziad na to miał pieniądze.
On był w grupie trzymającej władzę.
Zdecydowanie, bo on, on bardzo awansował, skończył jako pułkownik przecież.